I naszą ideą jest przybliżyć Państwu, którzy zwiedzacie kopalnię, zwiedzacie ten właśnie obiekt, zjeżdżając szybem Kampi, poznajecie wydobycie, sposoby wydobycia soli w okresie średniowiecza i późniejszym. Chcielibyśmy Państwu przybliżyć, co się działo wokół kopalni. Więc tą osadę, która pracowała, tych ludzi, którzy pracowali dla kopalni. Oni produkowali, tworzyli, wykonywali narzędzia i pomagali górnikom w pracy. Do kopalni zjeżdżało najwyżej 200 ludzi, ale już w czasach Bolesława Wstydliwego szacuje się, że Bochnia liczyła około 1000 mieszkańców. Mili Państwo, nazywam się Stanisław Mróz, no, normalnie, znaczy naturalnie, tak jestem przewodnikiem w kopalni soli w Bochni, również w osadzie Sześciu Oraczy. Bawimy się z Waszymi dziećmi w różne zajęcia, jakie wykonywano właśnie w średniowieczu, w czasach, kiedy powstała kopalnia. Prowadzimy tutaj różnego rodzaju warsztaty, warsztaty powroźnicze, warsztaty garncarskie, warsztaty zielarskie czy warsztaty tkackie. Poznają dzieci, poznaje młodzież możliwości, warunki, w jakich produkowano, tworzono w dawnych czasach, w jaki sposób pracowali rzemieślnicy. Proszę Państwa, jesteśmy w tej chwili w takiej szopie, z łacińska zwanej gazą. Szopa jest to przykrycie nad panwią, w której warzono sól. Proszę Państwa, Bochnia znana jest z tego, iż tutaj odkryto sól. Sól mioceńską, sól sprzed 20 milionów lat. Zanim jednak zaczęto kopać sól, wcześniej pierwsi osadnicy, którzy tutaj dotarli, trafili na złoża słonej wody. Zauważyli właśnie, przybliżając się do źródeł Babicy, że Babice zasilają źródełka słonej wody. Zaczęli kopać studnie, z tych studni czerpać słoną wodę i nauczyli się przez wieki, nauczyli się ją z tej wody słonej uzyskiwać sól metodą warzenia. Czyli, proszę Państwa, tutaj pierwsza osada, pierwsze odkrycie soli to była solanka i warzyce. Warzyli sól właśnie wcześniej w różnych innych sposobach, ale już w XI, XI, XII wieku stosowano już tego typu panwie, w których mieściło się około 3 metrów sześciennych wody. W jaki sposób, jaki wyglądał cykl produkcyjny? Otóż warzelnią zarządzał magister putei, czyli taki nadzorca, który nadzorował cały proces warzenia. Jedna ważwa to było około, wymagała spalenia około metra sześciennego drewna i uzyskiwało się 100 kg soli z takich 3 metrów sześciennych solanki. Solankę wydobywało się ze studni, ale to była zwykle brudna woda, bo trzeba było pokonać grunt ilasty. Ten ił rozpuszczał się w wodzie, zabarwiając na szaro bądź brązowo tę właśnie solankę i wydobywając ją z studni, najpierw musiała trafić do odstojnika. Tam w odstojniku ten większy brud opadał poprzez różnego rodzaju filtry w postaci traw czy faszyny, oczyszczano jeszcze bardziej, uzyskując czystą, klarowną ciecz. Tą solankę już w roztworze nasyconym, roztwór nasycony to jest taki, z którego z 3 litrów można uzyskać kilogram soli.
Czyli to jest około 33,5% roztworu nasyconego. Jak już mieliśmy taką oczyszczoną solankę, z kolei rynnami przelewano tę wodę do takich właśnie panwi, a pod nimi palono ogniska. I proszę Państwa, pogłębiając sukcesywnie te studzienki solankowe, bo się okazało, że chętnych do soli było bardzo wielu, sól była bardzo droga w tym czasie, pomimo że jednak była droga, potrzebna była człowiekowi, bo bez soli człowiek nie jest w stanie żyć. Trawią człowieka różnego rodzaju choroby, niedomagania i efekt jest taki, że bez soli nie da się żyć. Okazuje się dzisiaj, że natura obdarzyła nas bardzo bogatymi zasobami soli. Dzisiaj kopie się sól w kilku miejscach w Polsce. Głównym wydobyciem soli zajmuje się kopalnia w Kłodawie, w Inowrocławiu, więc po prostu tej soli jest bardzo wiele. Dzisiaj jest tania. Ale kiedyś, proszę Państwa, to żeby porównać sobie dzisiejszą cenę w stosunku do wartości ówczesnych, to postawcie sobie w jednej ręce kilogram soli, a w drugiej ręce buty za 600-700 zł, takie do porządnych górskich wycieczek. Tyle trzeba było dać za kilogram soli w średniowieczu. Taka była jej wartość. Mówi się, że wartość soli mierzyła się złotem, mierzyła się srebrem. Rzeczywiście w XIII wieku za 1 kilogram soli trzeba było dać jedną grzywnę srebra, a jedna grzywna srebra to było 21 deka czystego srebra. Mili Państwo, w momencie, kiedy sukcesywnie pogłębiało się studnie solankowe, wreszcie dotarło się do wychodni złoża, które nas tam właśnie w centrum miasta, tam gdzie płynie Babica, która przecinała swoim korytem te warstwy chodenickie, wreszcie dotarło się do pierwszych wychodni złoża i rozpoczął się nowy okres za sprawą bocheńskich cystersów, którzy tu przybyli z Wąchocka. Oni, naprawiając studnie, trafili na wyługowane kruchy soli na dnie studni. Postanowiono więc, że zacznie się sól wydobywać metodą górniczą. I 1248 rok uznajemy za taką symboliczną datę, kiedy rozpoczyna się górnictwo solne w Bochni. A jak przybiję to na jeszcze jedną pieczęć na tym jeden z zakonników w roczniku kapitulnym krakowskim, zapisując znamienne słowa: w Bochni odkryto sale durum, sól twardą, której nigdy wcześniej nie było. O tej historii, jak to zaczęto wydobywać, dowiadujecie się w kopalni. A my teraz przechodzimy do naszej osady.
Nie? Widziałeś?
O którym mówiłaś?
Mili Państwo, średniowieczna wieś była samowystarczalna. Więc występowali tutaj, mieszkali tutaj różni rzemieślnicy, wykonując różnego rodzaju produkty, którymi się nawzajem wymieniano. W XIII wieku, do którego nawiązujemy osadą sześciu oraczy, nie było jeszcze tak rozwinięta gospodarka towarowo-pieniężna. Pieniądz nie był tak w użyciu jak dzisiaj. Zresztą tych pieniędzy różnych było różne w użyciu. Ale bywało tak, że jak się wykonywały jakąś transakcję, to mając do dyspozycji srebrne grosze, grzywny, inne mieszanki jeszcze innych tutaj płacideł z różnych innych miejsc w świecie, to zwykle robiło się w ten sposób, że się na jedną szalę wrzucało te wszystkie monety i płaciło się wagą tego srebra. Natomiast taka wioska jak tutaj musiała sobie sama poradzić. Zasadźca, który w imieniu pana feudalnego, który był właścicielem tej ziemi, zwykle zapraszał, gromadził ludzi, którzy pakowali swój majątek do swoich wozów i ruszali taborem w tym kierunku, tam gdzie były kiedyś lasy. Całe te tereny porośnięte były lasami. Wyznaczono dane miejsce w puszczy, następnie karczowano ten las, tworząc pola uprawne i miejsce, na którym wyznaczano osadę. Z drewna pozyskanego z karczowania zwykle budowano domy. Zwykle osada najlepiej jest bronić nie kanciastą, tylko owalną, więc na środku jest plac owalnicowy w kształcie owalu, wokół którego powstają poszczególne chaty, a chaty są izolowane od zewnątrz przed groźnymi zwierzętami albo przed wrogami poprzez budowanie albo wału ziemnego, bądź wału drewniano-ziemnego umocnionego, w zależności od tego, w jakim mamy czasami do czynienia. U nas największym zagrożeniem był przede wszystkim pożar i Tatarzy. W 1234 był ostatni najazd tatarski, którym ucierpiał Kraków. Kraków cały spłonął, łącznie z tym, że Wawel trzeba było opuścić, a książę razem z rodziną przeniósł się do Nowego Korczyna i tam, proszę Państwa, w lutym 1253 roku został akt lokacyjny miasta Bochni podpisany. I w tym sposobem właśnie w Korczynie, w Nowym Korczynie, akt lokacyjny powoływał do życia nowy organizm miejski, jakim była Bochnia. Wróćmy do naszej osady. Proszę Państwa, znajdziemy tutaj, każda chata to jest każdy inny rzemieślnik. Zajmiemy się na początek oraczem. Zapraszam tu bliżej. Jak sama nazwa wskazuje, osada sześciu oraczy był to rodzaj
Zobaczymy nawet
Części miasta, w której mieszkali ludzie, którzy uprawiali wczesną ziemię. Dzisiaj moglibyśmy powiedzieć oracz to inaczej farmer, rolnik, który w tym czasie uprawiał ziemię i produkował żywność. W tym czasie siało się pszenicę, owies, żyto, jęczmień, proso, sadziło się groch, soczewicę, proszę Państwa, uprawiało się ziemię prostymi narzędziami. Mamy tutaj radło. Tym radłem radło już było też okute w żelazo. Żelazo, chociaż się upowszechniało, jednak było bardzo drogie. W związku z tym czasem takie radło ciągnęli ludzie. Ale w XIII wieku, kiedy rozwija się osadnictwo, rozwija się dwupolówka i powolne przejście do trójpolówki, trzeba tę ziemię wzruszać głębiej. I żeby ją wzruszyć głębiej, potrzebny jest pług koleśny. Taki pług koleśny jest to osiągnięciem czasów właśnie czasów wczesnego średniowiecza, XIII-wiecznym. Czyli mamy na podwoziu pług, gdzie możemy odkładnicą przewrócić skibę, wyciągnąć glebę na powierzchnię i użyźnić tą ziemię. Trójpolówka polegała na tym, że pole dzielono na trzy części. Jedną część uprawiano, drugą jarę, drugie uprawiano ozimę, a trzecia część odpoczywała. Czyli tam były łąki, nieużytki, tam się pasły zwierzęta, tam swoimi odchodami użyźniały ziemię, którą potem następnie z kolei potem uprawiano i tak w koło, jak to się mówi popularnie, w koło Macieju. Proszę Państwa, o ile pług musiało ciągnąć ciężkie zwierzę, były to najczęściej woły, nie spotykało się konia pracującego w polu przy orce. To jest późniejszy czas, XIX wiek, proszę Państwa. Wtedy woły ciągnęły potężne pługi, natomiast konia jeśli używano, to po to, żeby zabronować pole, żeby on tego pola nie utłoczył za mocno, więc brony mamy drewniane najczęściej, potem pojawiają się drewniane okute żelazem. Proszę Państwa, żelazo, jak powiedziałem, jest w użytku, ale jest bardzo drogie. Nie da się go wyprodukować tak w osadzie. Trzeba czekać na kupców, którzy tu przyjadą i wymienią się z nami produktami. I tak bywało właśnie, że na tym placu spotykali się kupcy ze swoimi towarami, wymieniali się z tymi ludźmi, którzy produkowali tutaj swoje produkty. Często też na placu się wiecowało, a ogłaszano najważniejsze rzeczy dla życia danej miejscowości. Zapraszam dalej.